Witam Was serdecznie. Dzisiaj mała ciekawostka. Takimi samochodami też się zajmujemy i takimi pomyłkami pani Marty również. No właśnie, jest to samochód, który ściga się w rajdach. Pani Marta niestety lekko się pomyliła. Tutaj było to koło położone. Na przebitkach zobaczycie pewnie zdjęcia. Punkt <clears throat> jest przesunięty, punkt wahacza. Dokładnie tego tutaj. I ten punkt jest tak mocno przesunięty, że aż błotnik wciągnęło. Oczywiście to nie będzie super profesjonalna naprawa z em, prostowaniem, lakierowaniem i tak dalej, i tak dalej. Nie oszukujmy się, auto jeździ w rajdach i to nie jest jego pierwsza przygoda, jak również to nie będzie jego ostatnia przygoda. Będziemy tutaj ustawiać zawieszenie na punkty bazowe za pomocą oczywiście ramy pomiarowej. Za chwilę wjechaliśmy tylko, żeby, żeby tak naprawdę zdjąć koło, zobaczyć, czy możemy się tutaj złapać i jak. I zaraz będziemy montować auto na ramę i będziemy je ustawiać na odpowiednie punkty bazowe. Pokażę Wam, jak wyglądają takie rajdówki, bo może nie wszyscy mieli okazję je kiedyś oglądać. Oczywiście klatka, e, oczywiście hebel, oczywiście skrzynia, ręczny, wszystko pozabezpieczane. Fajnie to wygląda, naprawdę fajnie jest zrobiony ten samochód, bardzo mi się podoba. Już nawet mówiłem pani Marcie, ktoś kto lakierował klatkę, e, też jest to spoko wykonane e, i, i nie ma nawet zacieków, nic nie widać, a wiem, jak ciężkie to jest. E, Także fajnie tutaj wszystko jest zrobione, wzmocnione. Także jak widzicie, można małym kosztem, no oczywiście, <laughs> jak to mówią, może nie takim małym, ale kupić samochód, który można przygotować do rajdu, można się tym cieszyć i, i można sobie startować w takich zawodach, co zresztą każdemu polecam, bo to na pewno bardzo fajna zabawa, jeżeli ktoś jest fanem motoryzacji. No dobrze, mam nadzieję, że zobaczycie wszystko na poszczególnych etapach. Będę nagrywał kolejne filmy i też zobaczycie, jak takie naprawy się przeprowadza. Czasami, zresztą bardzo często, jeżeli chodzi o auta ze Stanów, mają właśnie położone koła, rozwalone zawieszenia, przesunięte punkty, więc też pokażę Wam, że można to wszystko spokojnie naprawić i nie należy się tego bać. Dobrze, będziemy teraz zaczynać ciągnąć do punktów bazowych.
Niestety, znaczy generalnie trzeba złapać wymiar, czyli <clears throat> tutaj zaraz będzie zahaczane z tego, od, jakby stąd do punktu bazowego. E, punkty bazowe są z tamtej strony na e, zawieszeniu. Robi się to za pomocą takiego cyrkla, czyli podciągamy, następnie sprawdzamy, czy wymiar się zgadza. Jeżeli się zgadza, to możemy to zostawić, jeżeli się nie zgadza, trzeba będzie podciągnąć dalej. Niestety nie pokażę wam tego na filmie, bo jest to niebezpieczne. Zawsze jest ryzyko, oczywiście, którym, nie wiem, łańcuch może się zerwać, coś może puścić, łapa może puścić, dlatego, w, że tak powiem, dookoła nie może nikt e, przebywać. No ale staram się chociaż wam porobić mniej więcej e, zdjęcia później z wymiarów, żeby to wszystko pasowało. No dobrze, słuchajcie, najprostszym wymiarem, tak jak widzicie, jest punkt bazowy do środka osi. E, tu jest sprawdzany wymiar. Z drugiej strony już mamy pociągnięte i ustawione na punkt bazowy. E, idziemy skontrolować, żeby to wszystko wiedzieć, jak się, jak to się odbywa. I tutaj sobie porównujemy lewa, prawa. <clears throat> Tu spójrzcie docer. To jest w ogóle fajna, wygodna rama, bo można zapiąć właśnie docer do ramy, podnieść do góry. I w tym momencie znowu zahaczamy punkt bazowy. Sprawdzamy na wymiarze. E, tak jak widzicie, idealnie wszystko fajnie pasuje. Oczywiście sprawdza się na dwóch czy trzech jeszcze pomiarach w poprzek, ale to już e, jak się wszystko porozpina dookoła, będą też panowie sprawdzać za pomocą e, cyrkla autorobota. Fajne, wygodne urządzenie, szybkie w naprawie, szybkie w użytkowaniu. Generalnie polecam. No i to tyle ściągnięcia B M W. Punkty są ustawione. E, teraz trzeba się zająć pomiarówką i sprawdzeniem wszystkiego, a potem będziemy robić jeszcze kilka pierdół, które Wam pokażę później na filmach. Teraz zobaczcie, tutaj są specjalne końcówki, które nakłada się na punkt bazowy, czyli na przykład w tym przypadku konkretnie jest to śruba mocowania wózka.
I wymiar pokażmy.
I z, z tej strony na przykład od razu widzimy, że wychodzi nam tam sześćdziesiąt dziewięć z małym hakiem. I wtedy sprawdzamy to na drugiej stronie. <clears throat> I tu sprawdzamy wymiar. O, przekręcamy i również wychodzi nam sześćdziesiąt dziewięć z hakiem. I to tak właśnie na tym to wszystko polega. Te przesunięcia są w ten sposób kontrolowane. Oczywiście mamy cały zestaw pomiarowy, możemy założyć całą pomiarówkę naokoło samochodu, natomiast w tym przypadku jest to niepotrzebne, bo tego się używa już naprawdę do mocnych wypadków, a nie do takich małych przesunięć. Jakbyśmy mieli zgięte na przykład dwie podłużnice, cały tył byłby przegięty, to wtedy trzeba będzie zakładać tak dużą pomiarówkę, a w tym przypadku wystarczy nam cyrkiel pomiarowy. Będziemy teraz wyciągać błotnik, ponieważ nie wrócił, e, dlatego że na płycie zostało to ustawione, a niestety na e, wewnętrzna konstrukcja e, nie wróciła. Wróciły tylko punkty e, bazowe. No ale tak się często dzieje, bo jest ona ciut niezależna od, e, od płyty e, wewnętrznej. No tutaj mamy timelapsa, zobaczcie, jak to się wszystko odbywa. Witam. Tak jak widzieliście na timelapsach, e, błotnik został wyprowadzony, e, jest już w podkładzie przygotowany, został położony izolator. Wiecie, jak to wszystko się odbywa. Oczywiście na początek poszedł epoksyd, po epoksydzie <clears throat> poszedł podkład i teraz jest izolator. Za chwilę będziemy kłaść bazę. Na wcześniejszych filmach e, na naszym kanale na pewno już ten proces żeście widzieli, więc go nie powtarzamy. E, oczywiście pani Marta nawet nie wie, że to będzie robione, miała tutaj plan przykleić naklejkę. No ale nie możemy tak tego zostawić, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, oczywiście robimy to budżetowo, na zaprawkę, e, tylko tak, aby przykryć kolorem, e, żeby tego po prostu poszło jak najmniej, ale żeby było w miarę w kolorze. Spróbuję z tego wyjść, kolor dość dobrze pasuje, zobaczymy, czy uda nam się e, zrobić. Tak naprawdę mamy bardzo mało miejsca, jest to, no nie wiem, moim zdaniem niemożliwe. No ale to się okaże, jak wypolerujemy, pokażę Wam, jak duża różnica będzie. Myślę, że przyjdzie listwa i też to trochę zakamufluje, a w razie czego można będzie tutaj coś małego ewentualnie e, walnąć. No to co? Bierzmy się w takim razie do pracy. Witam Was serdecznie. Pani Marta dzisiaj zabiera auto, więc rzutem na taśmę na samym końcu mogę Wam pokazać, jak to w sumie wyszło. A więc koło stoi prosto. Jest oczywiście ustawiona odpowiednia geometria. Wszystko zostało sprawdzone. Też koło stoi prosto. <clears throat> Jeśli chodzi o tą zaprawkę, jest ona chamska, ale niestety tak to już będzie. Widzicie ten pasek przecięcia, który jest. No nie dało się tego zrobić tak, żeby to wypruszyć. Trzeba by było lakierować cały błotnik, a to się wiąże z wyjęciem szyby i tak dalej, i tak dalej. Więc na tyle, żeby nie było tego aż tak widać, została zrobiona zaprawka. No i w sumie to wszystko. Geometria ustawiona, punkt ustawiony, wszystko zostało zrobione. Naprawę błotnika żeście widzieli. Samo lakierowanie, miała przyjść naklejka, jest zrobiona zaprawka. Przyjdzie może jakaś mała kalkomania po prostu na tyle, żeby tego odcięcia nie było widać. No i co? Życzymy pomyślności, szerokich dróg i fajnych rajdów. To do zobaczenia.